dwudziestego drugiego lipca, pierwszy trening gołębi młodych. Odległość niewielka, ale troszeczkę się przelecą. Sześć najmłodszych, najmłodszych młodych zostało w domu. No a nie przyjdzie jeszcze pora, także później dołączą do treningów. Stare gołębie zostały zakoszowane wczoraj na maraton. Odległość siedemset czterdzieści dziewięć kilometrów. Poszło z naszej hodowli, poszły z naszej hodowli dwadzieścia cztery gołębie. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot.